Witam Was serdecznie, moi drodzy, na kanale. Chciałbym się Was zapytać, również siebie samego pytam, jakim człowiekiem jestem, jakimi ludźmi jesteście, czy jesteśmy ludźmi, którzy się modlą, czy jesteśmy ludźmi, którzy mają społeczność, relacje ze zmartwychwstałym Synem Bożym, Synem Człowieczym, to jest Jezusem Chrystusem. I wiecie, nie mówię tu tylko o znajomości doktryn, o znajomości treści Biblii. Nie mówię tu o jakimś tam systemie religijnym, takim owakim, który daje informacje o Jezusie, o chrześcijaństwie, o tak zwanej woli Bożej. Ale czy my naprawdę się modlimy? Czy my naprawdę przez wiarę naszych serc w poddaniu Jemu e, żyjemy Jego życiem? Czy my poznajemy Go, Jego myśli, Jego pragnienia, Jego głos? Czy my naprawdę znamy Chrystusa Jezusa? Wiara jest ze słuchania Słowa Chrystusowego, więc jeżeli nie znamy Jego głosu, to mamy tylko literę. Mamy jakieś wersety, doktryny, lepsze, gorsze, ale to nie jest Jezus Chrystus, moi drodzy. To nie jest głos dobrego pasterza. Kiedy przez wiarę naszych serc przyjęliśmy do swojego ducha z martwych wzbudzone Słowo Boże, osobę Pana Jezusa Chrystusa, a tym samym i Ojca, który jest w niebie. Więc yy, tym samym, moi drodzy, oni są w nas i my możemy Boga poznać. Bóg dał nam swojego ducha, ducha objawienia, ducha, który mówi, który objawia um, głos Boży, objawia Jezusa Chrystusa, uwielbia Chrystusa, a w Chrystusie przecież jest obraz Ojca. Czy my znamy Jezusa? Czy my znamy Jezusa, moi drodzy? Czy my naprawdę jesteśmy owcami Jego pastwiska? Czy my idziemy za Jego głosem? Czy naszym pragnieniem jest Go usłyszeć i pełnić Jego plan, iść, iść tam, gdzie On nas prowadzi? Bo może jesteśmy tylko ludźmi jakiegoś systemu, jakiejś litery, jakiejś wiedzy, jakich pra- jakichś praw, nakazów, zakazów. Hmm. Moi drodzy, albo żyjemy w duchu Jezusa Chrystusa i mamy życie i poruszamy się w Nim, albo nie. Oto jest pytanie. Hmm.